W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękuję Ci za ten poranek i za to, że mogę znów zaczynać od łaski, a nie od zasług. Dziękuję za to, że Twoje światło wypełnia dzień, zanim jeszcze otworzę oczy. Dziękuję za ludzi, którzy swoją obecnością przypominają mi o Tobie. Dziękuję, że Twoja miłość jest stała, nawet wtedy, gdy moje serce się waha. Proszę, daj mi dziś pokój, który nie zależy od nastrojów ani okoliczności. Naucz mnie widzieć sens w małych obowiązkach i wdzięczność w prostych rzeczach. Daj mi siłę, by nie zniechęcać się w chwilach ciszy, gdy Twoja obecność wydaje się odległa. Niech każdy krok dzisiejszego dnia będzie odpowiedzią na Twoją łagodną obecność. Wspomnienie Najświętszej Marii Panny od cudownego medalika przypomina, że Bóg lubi działać po cichu, przez serca pokorne. Maria nie potrzebowała rozgłosu, wystarczyła jej wiara w to, co niewidzialne. Dziś chcę uczyć się od niej zaufania, które nie stawia warunków. Niech jej tak stanie się moim słowem na każdy dzień, prostym, szczerym, wiernym. W Ewangelii według świętego Łukasza czytamy: Nabierzcie ducha i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. To zdanie brzmi jak obietnica dla zmęczonych i przestraszonych. Pokazuje, że żaden trud nie trwa wiecznie, a Bóg nigdy nie spóźnia się ze swoim światłem. Dziś chcę żyć z podniesioną głową, nie w pysze, lecz w nadziei, bo nawet jeśli noc jest długa, świt zawsze należy do Ciebie. Duchu Święty, proszę Cię o dar mądrości do lepszego poznawania Ciebie i Twoich doskonałości Bożych, o dar rozumu do lepszego zrozumienia ducha tajemnic wiary świętej, o dar umiejętności, abym w życiu kierował się zasadami tejże wiary, o dar rady, abym we wszystkim u Ciebie szukał rady i u Ciebie ją zawsze znajdował, o dar męstwa, aby żadna bojaźń ani względy ziemskie nie mogły mnie od Ciebie oderwać, o dar pobożności, abym zawsze służył Twojemu majestatowi synowską miłością, o dar bojaźni Bożej, abym lękał się grzechu, który Ciebie, o Boże, obraża.
Potężna niebios Królowo i Pani Aniołów, Ty, która otrzymałaś od Boga posłannictwo i władzę, by zetrzeć głowę szatana, prosimy Cię pokornie, rozkaż hufcom anielskim, aby ścigały szatanów, stłumiły ich zuchwałość, a zwalczając ich wszędzie, strąciły do piekła. Święci aniołowie i archaniołowie, brońcie nas i strzeżcie nas. Amen. Święty Michale Archaniele, który w brzasku swego istnienia wybrałeś Boga i całkowicie oddałeś się spełnianiu Jego świętej woli, wstaw się za mną do Stwórcy, abym dzisiaj za Twoim przykładem na początku nowego dnia, otwierając się na działanie Ducha Świętego, w każdej chwili dawał się Bogu, wypełniając z miłością Jego świętą wolę. Niech razem z Tobą wołam bez ustanku, któż jak Bóg, przez Chrystusa, Pana naszego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa.